Cześć, witajcie, mamy piątek, piąteczek, piątunio. Zapraszam na Klina. Moi drodzy, temat dzisiejszego odcinka, jako że mamy piątek, będzie krążył wokół stoików. I takie pierwsze zdanie, które mi tutaj wleciało. Piotr Stankiewicz, Sztuka życia według stoików. I tu jest taki, takie, takie zdanko. Żadne życie nie jest zbyt krótkie na to, by dobrze je przeżyć. Za to każde jest wystarczająco długie, by je zmarnować. Zobaczcie, jak to wygląda z trzeźwieniem. Bo ja przestałem pić w wieku dwudziestu sześciu lat. Yy, przez dziesięć lat, bo od szesnastego roku życia piłem bardzo intensywnie. To naprawdę przez te dziesięć lat to wyżłopałem ululu. Bardzo dużo. Bardzo szybko sięgnąłem swojego dna, yy, dość, dość głębokiego, bo to dno też jest gdzieś tam na różnym poziomie, a z rosnącą świadomością ludzi <clears throat> to dno jest też coraz wyżej, więc to jest na plus. I teraz yy, motyw jest taki, że dużo życia było przede mną, no piętnaście lat ponad nie piję, więc jestem z tego powodu mega zadowolony. Bardzo dużo udało się w życiu zrobić, zmienić, osiągnąć i tak dalej. Bardzo się z tego powodu cieszę. No ale też wiem, że jeszcze bardzo dużo, dużo przede mną, tak? Yy, różnych yy, rzeczy do ogarnięcia. I teraz, kiedy jestem starszy, tym bardziej zwracam na to uwagę, nie? Żeby doceniać to, co jest, żyć swoimi wartościami, cieszyć się tym, co robię, tak? Ale też nie zamykać się na ludzi, nie być jakimś takim, wiesz, bufonem i w ogóle, bo to też można w taką drogę szybko wpaść, w którą też oczywiście czasami zdarza mi się wpaść. Więc tu ciągle ta pokora jest w życiu potrzebna. Tak to, moi drodzy, widzę. I jeżeli ty przestałeś pić w wieku sześćdziesięciu lat, siedemdziesięciu lat, możesz sobie mieć takie, <clears throat> taką myśl, kurde, no za późno, nie? Yy, wiesz co? Nie jest za późno, bo najprawdopodobniej, statystycznie, w wieku siedemdziesięciu lat zostaje nam mniej życia niż w wieku tam dwudziestu trzydziestu lat, tak? No jednak to, wiesz, powoduje pewną, pewną różnicę, dlatego <clears throat> tutaj nie ma się co oszukiwać. Natomiast to, że to życie już jest krótsze niż byś chciał, można je naprawdę jeszcze w fajny, wartościowy sposób przeżyć, tak? Poukładać relacje, zadbać o, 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 o siebie, zadbać o swoje otoczenie, poszukać grupy wsparcia jakiejś aoskiej. Ja naprawdę na meetingach spotykam ludzi staruszków, dziaduszków, a oni mają po prostu tyle pogody w sobie, że to żyć się chce, nie? Kiedy takiego chłopa posłuchasz. Sobie myślisz, Boże, zazdroszczę, nie? Czasami, wiesz. Dlatego naprawdę bez względu na to, ile ci tego życia zostało, to nie ma znaczenia, bo można je dobrze przeżyć. A można też całe życie spieprzyć, tak? Bo mógłbyś dojechać do takiego punktu, gdzie mm, przestajesz pić, ale już koniec jest, nie? Przestajesz pić na jakimś sorze, ojomie albo czymś innym, nie? I wiesz, że koniec, że po prostu jeszcze z alkoholem we krwi zdechniesz tu kuźwa na tym łóżku jak pies, nie? I, i, i twoje życie się w worku szpitalnym zakończy. Więc to jest tragedia i katastrofa dopiero. Bez względu na to, w jakim wieku byś to, byś miał tego doświadczyć. Więc nieważne, ile ci zostało, nieważne, jak długie bądź krótkie twoje życie jeszcze jest, staraj się je przeżyć właściwie i, i, i dobrze. I nic, o nic więcej nie chodzi. Tylko tyle i aż tyle. Mm, taka myśl na ten piątek. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Ja wam życzę dobrego dzionka, pogody w serduchu i do zobaczenia. Cześć.